Czy to gra, czy prawdziwa miłość? Dobrze. Witajcie w Korei. Gotowi? Akcja. Kocham cię. Fajnie, gdyby w czasie prób narodziło się uczucie. Nigdy nie zakochałam się w czasie kręcenia sceny miłosnej. Przepraszam. Powtarzamy. To wszystko, na co cię stać? Chyba żartujesz.
<laughs>
Język nie ma znaczenia. Coś mnie do niego ciągnęło. Ciekawe, czy mnie lubi. Nie chcę ukrywać uczuć. Jest naprawdę uroczy. Co za wstyd. Kręci mnie. Zostałam, ponieważ cię kocham. Nawet jeśli to było sztuczne, powinien się bardziej postarać. Oszukiwałem, żebyś nie odeszła. Słabe w związkach, słabe w aktorstwie. Powodzenia. Co o mnie sądzisz? Podobasz mi się. Serio? Dlaczego? Nie wiem, czy jestem tą jedyną. Pozwól mi zrobić coś dobrego. Wszyscy czujemy to samo. Dziękuję, że zawsze byłeś obok.
누군가가 사랑에 빠지거나 마음이 끌리는 건 말릴 수가 없기 때문에.
Nie zmusisz kogoś, by się nie zakochiwał.